I jesteśmy już po zalewaniu. No przyznaję, że trochę się umęczyłem, chociaż myślałem, że będzie gorzej. Spójrzcie sobie, jak to wygląda. Tak nam właśnie ten betonik ładnie wyszedł. Teraz pojedziemy po taki specjalny talerz do zacierania. I dopiero wieczorem, jak to wszystko ładnie sobie zwiążę, będziemy to zacierać. A te styropiany i kartony po to, żeby nam żaden psiak, żaden kociak tutaj nie wszedł na to, nie porobił brzydkich śladów. No i drodzy Państwo, to jest 1/3 budynku. W sumie rozłożyliśmy to na 3 etapy. Czekamy nadal na tego kuriera, który jeszcze nie przywiózł nam folii. Teraz będziemy jeszcze kończyć oczywiście to pomieszczenie i tamto. I mamy nasz samolot. Urządzenie wygląda tak. Na dole jest taka blacha, która będzie bardzo ładnie zacierać ten nasz beton, który już po 2,5 godziny, 3 godzinach w zasadzie, jest dosyć twardy.
Ciemno. 200.
Próbujemy ją odpalić. Najpierw musimy się trochę pobawić.
O, idzie, idzie. Ruszyła! No i drodzy Państwo, tak to wyszło. To zacieranie. Ostatnie zacieranie trzeba było zrobić koło godziny 22 wieczorem. Także myśleliśmy, że trochę szybciej ściągnie. No, są takie, wiadomo, są miejsca, gdzie wyszło bardzo ładnie, są miejsca trochę gorsze, ale tu będzie jeszcze coś położone, w przyszłości może jakieś płytki, także to wszystko pójdzie pod spód, nie ma problemu żadnego. A dzisiaj ciąg dalszy posadzek. To pomieszczenie jeszcze trzeba przykryć folią, a to pomieszczenie będziemy właśnie układać. Będziemy układać styropian, też trzeba przejechać peszelem w tej podłodze. Wszystko pouzupełniać. Tutaj ładnie powyrównywać tę folię. I taka zabawa na dzień dzisiejszy. No i drodzy Państwo, kręcę właśnie ostatnie ujęcia przed bandowaniem i foliowaniem. Sam dla siebie powiem szczerze, że chciałbym sobie uwiecznić to wszystko, jak przebiegają te peszle, zanim to zabetonujemy. Skrzynka wygląda tak. Tutaj polecimy jeszcze na górę z tego wycięcia. Tutaj mamy peszel takiego innego przeznaczenia na jakieś internety, takie sprawy. Tutaj będzie taka umywalka do mycia rąk, także trzeba było kanalizę wyprowadzić, podprowadzić wodę i gniazdko na ewentualny podgrzewacz. Przechodzę teraz do tego pierwszego pomieszczenia i tutaj również pociągnięte są peszle właśnie w ten sposób. Tutaj te peszle są grubsze, 40. Też na jakieś takie media typu internet, jakieś inne sprawy. Tutaj w ten sposób jest to zabezpieczone, żeby nam się beton nie wlał, żeby to było poza podłogą.
A sam beton, który wczoraj był wylany, wygląda właśnie w ten sposób. Tu zdjęliśmy tą dechę. On sobie w tej chwili ładnie podsycha. Tutaj na łączeniu, na M-kach celowo położyliśmy styropian dwójkę, żeby uniknąć pęknięć, żeby on równomiernie siadał. No, a teraz próbujemy, czy stalka przechodzi po prostu przez te peszle. I co, jest problem ze stalką, czy nie? Nie ma. No, bo na razie przewodów nie będziemy ciągnąć. Tylko sprawdzamy, jak będzie z tą stalką. Zatem teraz bandowanie, foliowanie, a jutro betonowanie. No i bandowanie skończone. Tutaj, gdzie było wyżej, gdzie mieliśmy za krótką bandę, połączyliśmy dwie, zlepiając je taśmą pakową, bezbarwną akurat w tym przypadku. Tak to wygląda. No, można wykorzystać resztki. Tutaj tata akurat miał resztki takiej bandy gdzieś tam z innej budowy, więc dlatego to tak wygląda niejednolicie, ale może być. I byle odizolować podłogę i nie doprowadzić do tego, żeby ten beton po prostu gdzieś tam spękał. No i rozkładamy folię. No i folię możemy sobie przytakować, żeby nie opadała.
Tu nam trochę wyżej poszło, ale to okej.
Nic, wykorzystaliśmy całą już.
Tutaj, żeby tylko tutaj ładnie w narożnikach ten beton ładnie sobie wpadł, leciał. O. Zobaczcie. I tak z każdym pomieszczeniem. I mamy kolejny dzień betonowania. Dzisiaj mamy już wszystko przygotowane na zicher. Rurki położone, wypoziomowane. To pomieszczenie również. Przegrody porobione, zagrodzone wszędzie. Więc przystępujemy do akcji. No i mamy koniec betonowania. Słuchajcie, tak to wyszło. Trochę się tu wylało z tej posadzki na tę drugą, ale to nie szkodzi, wszystko wyschnie. Tutaj powstała taka naturalna dylatacja, także tu nic już nie będziemy przycinać. W tej chwili czekamy na ten samolot, który ma przyjechać. Także będziemy to zacierać może za godzinę, dwie. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj będzie nam schło. Tymczasem, słuchajcie, dzisiaj musi paść rekord wytrzymałościowy. Stwierdziliśmy, że machniemy to pomieszczenie. Trzeba będzie oczywiście to jeszcze wcześniej uprzątnąć wszystko, ale wszystko już jest przygotowane pod ten beton. Ja tymczasem muszę dowieźć trochę żwiru, bo trochę go ubyło. Także trzymajcie za nas kciuki. Mam nadzieję, że nie padniemy dzisiaj.
No i słuchajcie, udało się. Mamy godzinę po 20, w pół do dziewiątej już chyba. Także całe 5,5 godziny robiliśmy właśnie to pomieszczenie. Było troszeczkę głębiej niż te pozostałe pomieszczenia. To jest już prawie wygłaskane. Jeszcze tylko do połowy trzeba będzie przelecieć samolotem, żeby uzyskać odpowiednią gładź, ale bardzo się cieszę. Posłuchajcie, jestem już tak zmęczony, że dopiero jutro zrobię Wam sprawozdanie z tego, ile tu poszło worków cementu, ile ogólnie było betoniarek, ile taczek wyszło, jak nam się robiło. No, także trzymajcie się, do jutra. A to ujęcie nagrywam już dla Was kilka dni po wylaniu tych posadzek przez nas. Zobaczcie sobie, jak to wyszło. Co do poziomu jest idealnie. Jeżeli chodzi o gładkość, to różnie to z tym bywało. Były gdzieś tam momenty, gdzie fajnie się to zatarło. Były momenty, gdzie trochę gorzej, ale związane było to z tym, że ten beton był wylewany nierównomiernie. Ten, który był pierwszy wylany, gdzieś tam podesechł szybciej. Ten, który był później wylany, był nieco bardziej mokry i już tutaj powstały pewne różnice w trakcie zacierania go. Zobaczcie sobie, tutaj została zrobiona taka dylatacja, która będzie zapobiegała pękaniu tego betonu. Tutaj on pękł sobie sam z siebie, ponieważ te pomieszczenia były osobno wylewane. Także tutaj takie pęknięcie powstało właśnie samo z siebie. Tutaj trzeba go było przeciąć. Jeszcze tutaj zrobię sobie może takie krótkie podsumowanie tego wszystkiego. Na to pomieszczenie, gdzie będzie auto w przyszłości, zużyliśmy około, nie, 45, 41 dokładnie worków cementu, co przekłada się oczywiście na 41 betoniarek, I 82 taczki. Grubość tej wylewki to 15 cm, chociaż nie zawsze, bo czasami było tak, że w niektórych miejscach było odrobinę wyżej, w niektórych niżej, także to ta grubość waha się w sumie od 14, nawet chyba czasami do 16, nie? No. To pomieszczenie, w którym teraz stoję, zużyliśmy tutaj 45 worków cementu, a to pomieszczenie, które jest tutaj zagrodzone, też jakoś 45 worków, z tym, że tutaj było właśnie najwięcej tego betonu, bo był otwór dosyć głęboki. Także tak to wyglądało. Jeżeli chodzi o pracę, to zajęło nam to 2 dni. Pierwszy dzień zrobiliśmy sobie to pomieszczenie, gdzie jest auto. Za 2 dni te dwa pomieszczenia, tak żeby się po prostu gdzieś tam nie wyżyłować do resztek sił. No, także mamy koniec tych robót. Jak widzicie, przystępujemy teraz do zakładania właśnie drzwi, okien, ale to już w kolejnym vlogu. Na tę chwilę żegnam się z Wami. Na razie. Trzymajcie się.